Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Pamiętnika Odchudzania. Już zachodzi nam słońce. Mamy po poniedziałku. Myślałam, że w takim golden hour będzie ładnie się przywitać. O, może coś takiego? No powiem wam tak, że dzisiaj zaczęłam sobie dietę pudełkową. Miałam ogólnie takie pudełko, jakiś tam indyk z warzywami i taki był, wiecie, kawałek mięsa dziwny, że tak długo żułam. Już się zniechęciłam całkowicie. Więc nie zjadłam obiadu, no <laughs> i to jest dieta pudełkowa. Nie chcę się jeść. Nie wiem, czy też tak macie, że jak już traficie na jakiś taki dziwny kawałek czegoś w jedzeniu, to tak ciężko później jeść. I nie wiem sama, dużo dzisiaj pracowałam, ruchu było na pewno mało, może jeszcze to jakoś nadrobię, mam ochotę nawet się jakoś tak poruszać. Zachodzi słoneczko, była w ogóle ta zmiana czasu, nie? I mamy, mamy dziewiętnastą. A jeszcze jest słońce. Już powoli, powoli zachodzi. Zależało mi tak, żeby właśnie jeszcze się odezwać w ten poniedziałek teraz, bo nie nagrałam takiego pięknego poranka, jak mi się marzył, żeby tak wstać, zrobić kawę i być taka motywująca. Tak pięknie to brzmi. Ciężko mi być motywująca. Ale mimo wszystko bardzo mi pomaga nagrywanie tego pamiętnika odchudzania i muszę się ogarnąć, a niedługo, naprawdę niedługo będę mieć ważenie. Ustaliłam sobie, że pojutrze się ważę. Akurat będę po miesiączce i to będzie moje tutaj, mój sąd ostateczny. Nie no, śmieję się, ale tego akurat nie umiem wyplenić, nie? Że przed ważeniem jest jakaś taka schiza. Postaram się z dystansem na to spojrzeć. Bo czuję się trage- tragedia, czuję się taka pchnięta i taka przejedzona i przesada. Dobra, bo chłopaki wychodzą z kąpieli, idziemy usypiać do snu, lulać Kasika. Ja i mój estetyczny poranek, ej. Nie mogę się coś obudzić. Piję wielką, ale to wielką herbatę z pokrzywą. Bo mam wrażenie, że jestem w ogóle tak dużo wody mam w sobie i próbuję jutro, no jutro się ważę, wiecie, trochę sobie tam pozbyć się tej wody z organizmu, właśnie herbatą z pokrzywy na przykład. Kazio został wzięty na spacer, więc mama łapie słońce przez szybę, bo zimno. Motywujące poranki. Jest ósma, ósma rano, także już dawno powinnam być na nogach. No jestem, jestem. Dostałam wczoraj takie piękne kwiatki od Cypriana. Przyjechał, dał mi takie piękne tulipany. Dobra, let's go, let's go. Jutro mam trening siłowy. Zaraz sobie jakoś nawilżę włosy. Ej, czasami zapomnę wybrać sobie, wiecie, pudełka, co chcę wziąć. I to jest ewidentnie niewybrane pudełko, bo są tutaj jajka sadzone.
Chlebki, takie dwa jajka sadzone, trochę warzyw. Powiem Wam, że nic mnie tak nie odrzuca jak coś takiego, ponieważ przecież bez problemu mogę zrobić sobie dwa jajka sadzone tutaj w domu i będą cieplutkie, i będą takie świeżutkie. A ja mam teraz odgrzać w mikrofali z cateringiem i jajkami mam dosyć duży problem. Ja zawsze w ogóle jem takie sprawdzone jajeczka, wiecie, od kurki domowej. Coś takie na wolnym wybiegu i w ogóle i tak patrzę na te jajka, zwracam. Tu nawet nie wiadomo skąd te jajka. To jest ogólnie największy minus, że chciałoby się takie, wiecie, cieplutkie posiłki i staram się zazwyczaj tak zrobić, żeby tak to sobie wyglądało albo coś. Ale... Drugi dzień dzisiaj na pudełeczkach. I nie wiem, nie wiem co teraz. Może sobie zrobię te swoje jajka, a z tego może jakoś zmielę na pastę. No, też fajny pomysł. A kolejna rzecz, której nie lubię za bardzo, to są chleby różnego rodzaju, właśnie takie chlebki, właśnie coś takiego. Czasami jest taka fajna bułeczka i ta bułeczka jeszcze jest git, ale właśnie te chlebki, takie te trójkąciki, o jeszcze zimne, taka zimno chleb. Hmm, no tak to już bywa, nie? Zaraz coś zjem i wypiję sobie swoją herbatkę. Dobra, teraz ogarnę sobie włoski, ale ładnie to wygląda. Nie, no spoko. Taka odżywka keratynowa niech wleci. Chciałabym, żeby włoski wytrzymały do jutrzejszego treningu i dopiero po treningu umyję głowę. A dzisiaj tak ładnie trzymam michę, żeby jutro na to ważenie się tak nie zdemotywować, nie? To będzie ważenie w sumie po, po Dubaju, po jednych urodzinach, no tak po paru takich okazjach, wyjściach, gdzie raczej nie było aż takiego trzymania stuprocentowego. Ale te włosy są zarąbiste, ej. Jakie mocne i fajne. <laughs> Uuu. Ostatnio na Instagramie pokazywałam Wam efekty takich koreańskich maseczek ze sklepu Cosibella i robiłam już zieloną, robiłam różową, ale nie robiłam niebieskiej, także dzisiaj jest ten czas. Zazwyczaj robię tak, że daję sobie tą maseczkę na całą noc. Serio, na całą noc, właśnie najlepiej trzy, cztery, pięć godzin, ale dzisiaj mam trochę czasu z rana, także spokojnie sobie ją założę. Będę montowała <laughs> film i ją miała. I sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ona na początku jest taka biała, później jest przezroczysta. Mam oczyszczoną twarz i zaczynam. Dobra, założona, nie mogę aż tak dużo mówić. Wszystko ładnie dolega. Widzimy się za około pięć godzin. <laughs> Wyglądam nieźle, naprawdę super. <laughs> Uuu, niech się wchłania wszystko, co dobre w moją twarz. <laughs> Śmiesznie wyglądam, ale bez problemu można sobie coś, wiecie, robić. Minęło prawie pięć godzin, także ściągamy.
No, sami zobaczcie, jaka twarz. Moim zdaniem przepiękne glow, nic się nie lepi i czuję, że jest mięciutka, nawilżona. Wow. Ej, nigdy nie miałam tak z maseczkami. Serio, to jest taka maseczka. Uważam, że naprawdę spoko cena. O, nawet w cieniu, a nie w słońcu. Widzicie, jak to się świeci? W opisie macie link do sklepu Cosibella, gdzie cena jest naprawdę spoko. I oczywiście kupujcie, kupujcie te maseczki, bo jak widać, no niesamowicie to wygląda. Działa. Teraz będę sobie podgrzewała obiadek z takim glow. Po prostu jakiś szok. Jest przezroczysta, to wchłonęło się po prostu wszystko, co najlepsze w tą twarz. Co na obiad? Kurczak po toskańsku. O, tak to sobie wygląda. Także podgrzewam. Całkiem spoko. Ta kasza pęczek, suszone pomidory. Fajnie. Robię placuszki z serka wiejskiego. Mój ukochany przepis. Zaczynam. Idę właśnie na trening, zrobiłam plecionki. Taka jakaś nieogarnięta jestem. Cieszę się, że się poruszam, że poćwiczę. I w zasadzie to zostało mi chyba piętnaście minut na dojechanie i w ogóle. No, także czy ja dam radę wam tutaj opowiedzieć? Ach, lecę z tym. No, ważyłam się, ważyłam się dzisiaj rano i mogłabym uznać, że waga jest utrzymana od tamtego y, miesiąca, bo tak naprawdę jest przytycie dwieście gram, no to już nie róbmy jaj, moim zdaniem to jest po prostu utrzymanie wagi. No i w sumie trochę jestem taka, wiecie, że taka trochę zła, że to tak długo, bo ja naprawdę długo stoję w miejscu z tą wagą i tak totalnie ją utrzymuję. To też jest spoko, nie? Jestem minimum ponad dziesięć kilo schudnięcia nadal. No ale chciałabym jednak przyspieszyć, chciałabym przyspieszyć i teraz taka o wiele większa motywacja jest we mnie i mam po prostu taki mega cel na pierwszego maja, na majówkę, sobie zrobić jakieś takie, wiecie, wyzwanie, dużo ruchu, na pewno dużo ruchu chciałabym wyciągnąć rower, jest coraz cieplej. Ja w ogóle kocham redukcję i odchudzanie, jak jest wiosna, jak idzie ta wiosna. O wiele łatwiej się wtedy zmotywować, żeby właśnie wyjść z tego domu na spacerek gdzieś, bo u mnie chyba nie tyle co trzymanie michy, która jest w miarę okej, co brak ruchu jest najgorszy, nie? Ja po prostu siedzę w domu, mam pracę taką w domu, bardzo dużo montuję, bardzo dużo jestem w domu i ten ruch moim zdaniem na dworze y, dużo zmieni. A jednak jeden trening w tygodniu to też nie jest taki jeszcze siłowy, gdzie to jest trochę takie budowanie, to tu nawet mogę przybrać.
Myślę, że ciało się zmieniło, jeśli chodzi na przykład o, bo mogłabym powiedzieć, że mam taką wagę jak w grudniu na przykład, nie? Ale ciało jest inne niż w grudniu przez te trzy miesiące. To na pewno. Więc tak to też ta waga, to zawsze, zawsze, zawsze tak mi piszecie, jak wchodzą ćwiczenia, to już ten y, odstawiamy wagi i bierzemy centymetry. No i trochę tak, ale czuję się ze sobą ogólnie spoko, nie? Naprawdę spoko. Lecę na ten trening siłowy, półtora godziny, może coś nagram, spróbuję. I nic, no, jest motywacja, jest motywacja. I nie ma załamki, nie ma załamki, nie od razu zbudowano tam sportową sylwetkę. <laughs> Dzięki, jest pozytywnie, jest gitara.
Love me or hate me, God knows you made it. Winning ladies' eyes on me. 여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no, you just gotta keep up, cause I ain't gonna slow down. No, no. Everyone just wanna get to get to know ya. 이미 시작된 걸.
Ty nie będziesz jadł sam, z mamą jesz. Mama idzie tam usiąść. A ty siedzisz u siebie? Ja u siebie, ty u siebie?
My honeybee, you just wait and see. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. 돌이킬 순 없을 거야. 아마도 그럴 거야. Lazy lover under covers. 묘해 지금 이 느낌. Eating biscuits, sharing secrets. Now it's just you and me. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no, you just gotta keep up, cause I ain't gonna slow down. No, no. Everyone just wanna get to get to know ya. 이미 시작된 걸. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. 돌이킬 순 없을 거야. 아마도 그럴 거야. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. You got stung by honeybee. You just wait and see. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet. 돌이킬 순 없을 거야. 아마도 그럴 거야. I can do you think I'm sweet? I'm sweet, so Sweet, yeah. Baby, I'm so sweet. Oh, you got stung, honey bee, you just wouldn't see.
Nawet nie miałam siły jakoś y, pokazywać później tych paznokci, bo w sumie pojechałam y, po całym wypadku na paznokcie, na które byłam umówiona. No dokończyłam swoje sprawy, ale powiem Wam, że oh, teraz dopiero jak wróciłam, jest dwudziesta dwadzieścia. No może lekki stres dopiero ze mnie schodzi. Ja nie miałam nigdy żadnej kolizji drogowej, nic, nigdy nic. I to było dla mnie bardzo stresujące. Wyobraźcie sobie, że tą trasą na Garbary, gdzieś tam na centrum, na rynek, w ogóle nie miałam jechać, ale załatwiałam właśnie sprawę dla przyjaciółki, dla Julii, bo nie miała jakiegoś topu, jakiegoś żelu, nawet nie wiem, ale po prostu do jakiegoś sklepu, kon- konkretnego sklepu tam wybranego jechałam. I właśnie słowo jechałam to jest duże słowo, bo ja tak naprawdę byłam w korku. Było tak, wiecie, no tam czternasta, czwartek, czternasta, jakoś tak się wszyscy wlokli, no był korek, ruch, no Poznań, centrum, ta godzina. I totalnie byłam w szoku, jak poczułam, że od tyłu jest takie puf, trach. Najpierw w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. Później patrzę, że takie auto jest aż tak blisko. Nie wiedziałam, jak w tak y, wolnym i tak y, spokojnym, no wiecie, no tam ile, Jezu, ile to było, dziesięć na godzinę, no to było w, <laughs> wręcz staliśmy. Chociaż z drugiej strony w korku też trzeba uważać, nie? Kiedy się startuje. I... A już, już nie o to chodzi, bo dziewczyna, która wjechała mi w tyłek, to w ogóle była bardzo miła i jakoś tam czasami tam uspokajała, mówiła, że to wszystko git, wszystko spoko. Bo w zasadzie to było tak, że to jej auto, gdzieś tam ta maska i to wszystko, nie będę pokazywać zdjęć, no to ona miała tą, ten przód taki rozwalony o wiele bardziej niż ja, na przykład tył, bo u mnie tył, o to mogę akurat pokazać, u mnie tył to jest praktycznie tylko błotnik, no wiecie, tam bagażnik się otwiera, wszystko okej, chociaż i tak, no po prostu ten błotnik to jest, nie wiem, ponad siedem tysięcy u nas. Oczywiście mamy ubezpieczenie i tak dalej, no więc tam spokojnie już dzwoniliśmy. No wiecie, najgorszy jest czas, bo teraz tracimy tylko czas, żeby teraz to naprawić, będziemy musieli gdzieś tam jeździć i, i czas jest bardzo cenny w naszym życiu i będziemy musieli jakoś ogarnąć to z dzieckiem i tak dalej. A ja w ogóle byłam taka zestresowana, że wyobraźcie <laughs> sobie, że ja mam automat. No i wiecie, i momentalnie dałam sobie na park, żeby zaparkować i mówię, nie, nie odpala mi auto, nie odpala mi auto, bo ono zgasło, a po prostu musiałam zrobić na drive, wiecie, w tej panice w ogóle, w tym szoku, mówię, Boże, nie, nie, no, bo czasami Jeep ma coś takiego, moje, moje auto, że ono się momentalnie blokuje i już nie jedzie, nie, czy coś. No ale wszystko git, naprawdę, tylko ten błotnik, no wiadomo, tylko błotnik, nie tylko błotnik, jak mówię, no ponad siedem koła, jakaś szkoda to jest, nie? Chociaż czy ja kiedyś w ogóle wam opowiadałam, jak dzik mi wyskoczył na drodze?
I to był straszny już wypadek, nie? Może kiedyś opowiem, jak będziecie ciekawi. No dobra, czyli to był mój drugi taki wypadek, no ale ten z dzikiem był jednak taki naprawdę traumatyczno, schizowo, straszny i w ogóle. A tutaj to było takie w mieście, takie naprawdę wolne. Długo w ogóle musiałyśmy trochę szukać z tą dziewczyną miejsca, w którym się zatrzymamy i pogadamy. I w ogóle ta rozmowa była tak ciekawa, <laughs> taka wiecie, że dwie dziewczyny, które nigdy nie przeżyły czegoś takiego, mówią, ej, ja tego nigdy nie przeżyłam, ja, ja też nie wiem co robić, ja też nie wiem co robić i w ogóle ja, ja z Cyprianem na łączach, nie, dałam Cyprianowi porozmawiać z nią, wziął wszystkie kontakty, wszystko ogarnął. Wzięliśmy tam numery, rejestracje, zdjęcia porobiłam, po prostu wszystko, wszystkie szczegóły. Trochę czasu też straciłam wtedy. A jeszcze w ogóle byłam, ej, po tym usuwaniu tatuażu, nie? A wiecie, pierwszy dzień to jest w ogóle takie, że tu opuchnięte, tu opuchnięte i jadę po jakieś w ogóle rzeczy do paznokci i taka w ogóle głodna. Miałam pudełka już gotowe, bo jestem na, tej, na tym cateringu dietetycznym, więc po prostu chciałam gdzieś tam jeszcze w trakcie zjeść, a nie zdążyłam zjeść między tym a tym, bo miałam tę stłuczkę, ten wypadek, tą kolizję. Mama do mnie w ogóle przypadkiem dzwoniła, ja mówię, no mama, nie mogę, teraz mam stłuczkę, więc w ogóle się wszystko <laughs> się zrobił taki dym, taki szum, ale nie, naprawdę wszystko dosyć sprawnie, szybko ogarnęłyśmy. No jeszcze to nie jest tak do końca ogarnięte, nie? Zgłosiliśmy na razie szkodę i będziemy czekać. Pierwsze słowa w ogóle tej dziewczyny to było, że mnie kojarzy z internetu. No ja byłam tak zestresowana i od razu kamera, nie, i nagrywałam, nagrywałam. Nie wiem, nie wiedziałam co robić, naprawdę nie wiedziałam co robić, no. No, a teraz to już jeszcze nadal te emocje, ale po prostu pójdę sobie moje monoporcje zamszować. To będzie to, co <laughs> zrobię, żeby się odstresować. O, tak, mam dobrze zmrożone monoporcje i będę sobie je zamszowała. Jezu, jutro jedziemy w ogóle do Warszawy i tak sobie pomyślałam, że może pociągiem pojedźmy, bo mam takie, że nie chcę do auta wchodzić. Zaproponuję to tutaj. Jestem już tak zmęczona, szalony dzień. No wiadomo, ten błotnik dosyć mocno jest, nie? Rozwalony. Hmm. Przeżyjemy, zawsze musi być ten pierwszy raz. A wszyscy oczywiście, moja rodzina, Cyprian i w ogóle, bo ja jestem niby słabym kierowcą. Szok, że to nie ja spowodowałam i to nie była moja wina, tylko że mi ktoś wjechał, nie? No w ogóle super, dzięki, nie? A ja grzecznie, spokojnie sobie jechałam. Tak w ogóle nie jestem słabym kierowcą. <laughs> Dobra, dziękuję za oglądanie. Chyba już nie dam rady nic więcej nagrać, dograć. Więc widzimy się w kolejnym odcinku i, i była z wami Zuzia. Dajcie mi tutaj ochłonąć moją stłuczko-wypadkową kolizję. Na Instagramie zobaczcie, jak wyszły te monoporcje, bo pewnie już dodałam. Pa, pa.